Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Normalnie jest tak, że jakiś hotel im ma więcej gwiazdek, oferuje lepszy poziom usług. Hotel cztero- czy pięciogwiazdkowy. No to są hotele na bardzo wysokim poziomie. I, i stało się tak, że Pan Jezus <laughs> nie wybrał żadnego hotelu kilkugwiazdkowego. Można powiedzieć, że Pan Jezus wybrał hotel jednogwiazdkowy. Przecież dobrze wiemy, gdzie się urodził. Urodził się w Betlejem, urodził się bądź w grocie, bądź w stajence. W każdym bądź razie był to hotel jednogwiazdkowy. Co to znaczy? Mędrcy, ludzie, można powiedzieć, bogaci w wiedzę, poszli za jedną tylko gwiazdą, choć widzieli mnóstwo ich, choć mnóstwo ich widzieli na niebie. Myślę, że ważne, żeby w naszym życiu też było i tak, kiedy nasze serce czuje się czasami może jakoś źle, smutne, przygnębione czymś, byśmy nigdy nie pozwolili, żeby zgasła ta ostatnia gwiazdka. Niech nigdy nie zgaśnie w nas gwiazda nadziei, bo to właśnie ona pomoże nam zobaczyć, że Pan Jezus wybiera i nasze serce, by w nim się narodzić. Życzę Ci, żebyś zawsze miał taką gwiazdę w Twoim sercu, nad Twoim sercem. Niech Twój uśmiech pokazuje, gdzie rodzi się Jezus. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie z mojego klasztoru w Rzymie.